Dla dziewczyny bliźniaczki energia królowej buław może zwiększać jej pewność siebie, jej świadomość siebie, jej asertywność, czyli na przykład umiejętność powiedzenia nie tak, żeby nie urazić drugiej strony, ale żeby obronić swojej racji. Może też się zwiększać świadomość ciała dziewczyn i chłopaków bliźniąt. A jeśli jesteś chłopakiem bliźniakiem, no to w Twoim otoczeniu może być starsza od Ciebie osoba do relacji, do namiętności, do pasji, do przyjaźni, a może jedno i drugie. Lub jeśli takiej osoby nie masz, to może być dziewczyna lub kobieta starsza od Ciebie wiekiem lub zdążyła po prostu więcej od Ciebie przeżyć w życiu, czyli może być w jakiś sposób bardziej doświadczona. No lub, lub możesz mieć jakąś starszą kobietę w swoim otoczeniu, do której warto by się było zwrócić z prośbą o jakąś wskazówkę, radę, jeśli jest między Wami zaufanie. Trzymajcie się ciepło, na razie i pa pa.